Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadoł, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Tradycyjnie zaczynamy go od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No i jeśli chodzi o wczorajszą sesję na Wall Street, ta przyniosła praktycznie całkowite odreagowanie piątkowych wzrostów, które były związane z lepszymi od oczekiwań danymi z amerykańskiego rynku pracy. Wczoraj pojawiły się komentarze, że no jednak ogranicza to przestrzeń do obniżek stóp procentowych, aczkolwiek no wiedzieliśmy już o tym w piątek po publikacji danych, no tak mocno odczyty praktycznie przekreśliły perspektywę obniżki stóp procentowych podczas listopadowego posiedzenia Fed o 50 punktów bazowych. No, wydaje się, że ten taki negatywny sentyment mógł być związany z kończącym się w Chinach tygodniem wolnego. W trakcie sesji azjatyckiej dzisiaj widzieliśmy bardzo silne spadki Hang Senga o blisko 7%. No, inwestorzy wrócili zaniepokojeni, bowiem w trakcie ostatnich dni no, nie słyszeliśmy zapowiedzi kolejnych działań mających wesprzeć wzrost gospodarczy w Chinach, a takowe zapowiadały władze w Pekinie. Zatem doszło do takiego pewnego rozczarowania z tego tytułu i stąd ta dzisiejsza sesja tak wyglądała. Też jeśli chodzi o początek handlu na Starym Kontynencie, widać było większą presję i próbę zejścia niemieckiego DAX-a w kierunku pierwszego wsparcia na poziomie 19 tysięcy punktów, aczkolwiek w tym momencie widzimy umiarkowany powrót optymizmu i w Niemczech mamy 19 200 punktów. Aczkolwiek no, nic nie wskazuje na to, żeby najbliższe dni mogły tutaj przynieść jakąś istotną zmienność. Patrząc w kalendarium makroekonomiczne, no to mamy w czwartek dane o amerykańskiej inflacji za wrzesień. One mogą wpłynąć na oczekiwania dotyczące dalszej ścieżki stóp procentowych w Stanach, a zatem też mieć przełożenie na rynek akcyjny. Mediana prognoz rynkowych sugeruje spadek inflacji do 2,3 z 2,5% notowanych w sierpniu. Oczywiście im cofnięcie inflacji będzie większe, tym rynek powinien się bardziej ucieszyć. Jeśli chodzi o główne indeksy, no chyba tutaj widać taką atmosferę wyczekiwania na zbliżający się wielkimi krokami sezon wyników w Stanach Zjednoczonych. On tradycyjnie będzie rozpoczynał się publikacjami największych amerykańskich instytucji finansowych, które już są zaplanowane na najbliższy piątek. Od tego, jak radziły sobie największe banki, to ma być taki barometr, jak zachowała się cała gospodarka, a jest tutaj taki trochę niedosmak, jeśli chodzi, czy niedosyt, jeśli chodzi o wyniki za poprzedni kwartał, szczególnie jeśli chodzi o spółki technologiczne, o to, jakie osiągają one potencjalnie zyski z tytułu rozwoju sztucznej inteligencji.
Też pojawiło się trochę znaków zapytania, jeśli chodzi o perspektywę wzrostu konsumpcji w Stanach Zjednoczonych. No i te elementy, no, wydaje mi się, że będą decydujące, jeśli chodzi o najbliższe tygodnie na rynku akcyjnym. Dopóki czy to perspektywy spółek technologicznych, czy to poziom konsumpcji w Stanach to się nie wykrystalizuje, dopóty wyjście na nowe szczyty może być po prostu trudno. Jeśli chodzi o dolara, no ten koryguje się po ostatnich wzrostach. Notowania euro USD odbijają w kierunku 1,10. Oczywiście czwartkowe dane o inflacji będą kluczowe, jeśli chodzi o zachowanie amerykańskiej waluty w tym tygodniu. To, co umacniało dolara, to te same elementy przemawiały na niekorzyść złotego. Widzimy, że dolar się koryguje, także i przecena na rynku złotego się cofa, a notowania euro kosztują mniej niż 4,31 zł w tym momencie. Jeśli chodzi o USD PLN, widzimy 3,92, zatem no potwierdza się, że o notowaniach polskiej waluty no w głównej mierze decyduje to, co się dzieje z dolarem. No też jeśli chodzi o takie średnioterminowe perspektywy złotego, no to w pewnym stopniu mogło się one nieco pogorszyć przez złagodzenie retoryki przez Radę Polityki Pieniężnej prezesa Glapińskiego w ubiegłym tygodniu, co otworzyło drogę do obniżek stóp procentowych w pierwszej połowie przyszłego roku. Jeśli chodzi o sytuację na rynku surowcowym, no widzimy, że notowania ropy podlegają dość sporym wahaniom. Dzisiaj korekta, ale cały czas powyżej 75 dolarów za baryłkę w przypadku odmiany WTI. Oczywiście sytuacja na Bliskim Wschodzie, konflikt Izraela z Iranem, to są w tym momencie kluczowe elementy. Jeśli by tutaj doszło do jakichś nieprzewidywanych, tragicznych wydarzeń, no to oczywiście sytuacja na rynku ropy mogłaby się odmienić w kilka chwil. Na koniec złoto, które koryguje się po wyrysowaniu ostatnich szczytów wszechczasów, aczkolwiek uwzględniając ostatnią aprecjację amerykańskiej waluty, no można by spodziewać się silniejszej przeceny notowań żółtego metalu. Tymczasem jedna uncja na poziomie 2650 dolarów no może sugerować, że jeśli amerykańska waluta znalazłaby się pod presją i nastałyby na rynku bardziej korzystne warunki do wzrostu złota, to jak najbardziej możemy widzieć próbę rysowania kolejnych ekstremów. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec, jak zawsze, informacja prawna. Pozdrawiam i do usłyszenia.